Cześć, tu MatBabeczka. Robię dla Ciebie zadania z matmy. Jeśli pomagają Ci one w nauce i chcesz ich więcej, polub filmy, skomentuj je i subskrybuj mój kanał. Cześć, mamy tutaj do obliczenia trochę przykładów z silnią. Zaczynamy od pierwszego. osiem silnia przez sześć silnia. No to możemy sobie zapisać, że to będzie osiem razy siedem i razy sześć silnia. Tak możemy rozłożyć, prawda? Bo to jest osiem razy siedem razy sześć i tak dalej, aż do jedynki. A na dole mamy sześć silnia i wtedy sześć silnia nam się skraca i wychodzi osiem razy siedem, czyli pięćdziesiąt sześć. Teraz następny przykład. Mamy dziewiętnaście silnia przez dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden silnia, czyli możemy dziewiętnaście silnia zapiszemy tak, a dwadzieścia jeden silnia, no to będzie dwadzieścia jeden razy dwadzieścia i razy dziewiętnaście silnia. I teraz dziewiętnaście silnia nam się skraca i wychodzi nam jedna czterysta dwudziesta. A teraz tutaj piętnaście silnia i trzynaście silnia sobie musimy tutaj postarać się skrócić, czyli jeśli mamy na dole trzynaście silnia, no to rozkładamy sobie na górze piętnaście razy czternaście i razy trzynaście silnia i wtedy, wtedy trzynaście silnia nam się skróci. trzy silnia, no to jest oczywiście trzy razy dwa i razy jeden to nie piszemy, razy trzynaście silnia, trzynaście silnia skraca się. No i teraz oczywiście można to liczyć na kalkulatorze wszystko, no ale można też skrócić jeden, tu będzie jeden, tu siedem i wychodzi nam trzydzieści pięć. Teraz, jeśli, skoro mamy tutaj dziesięć silnia, a tu jest siedem silnia, odjąć trzy silnia. O, i widzę, że tu mi wskoczył błąd przy przepisywaniu tego przykładu. Tutaj jest oczywiście pomnożyć, czyli znowu sobie będziemy chcieli skrócić siedem silnia. Czyli tutaj zróbmy sobie dziesięć razy dziewięć razy osiem razy siedem silnia podzielone przez siedem silnia razy trzy silnia, czyli razy trzy razy dwa, siedem i siedem silnia nam się skraca. No i teraz to wszystko trzeba podliczyć. No i wychodzi nam sto dwadzieścia. I teraz podpunkt E. Znowu chcemy skrócić. A dziewięć silnia jest tutaj większe, prawda? Więc będziemy dziewięć silnia skracać i rozłożymy sobie dwanaście silnia na dwanaście razy dziesięć razy dziewięć silnia. I razy jedenaście oczywiście, pominęłam jedenaście, przepraszam, właśnie tak mi się coś nie zgadzało. E, czyli dziewiąteczki nam się skracają. Na górze oczywiście cztery silnia to jest cztery razy trzy razy dwa i podzielone przez dwanaście razy jedenaście razy dziesięć. I teraz kalkulator w rękę i wychodzi jedna pięćdziesiąta piąta.
Teraz to można oczywiście poskracać. Teraz mamy tutaj sto silnia i dziewięćdziesiąt osiem silnia, silnia ze sobą będziemy skracać, a dziesięć silnia i dwanaście silnia ze sobą, czyli rozkładamy sobie sto silnia jako sto razy dziewięćdziesiąt dziewięć razy dziewięćdziesiąt osiem silnia razy będzie tutaj dziesięć silnia i teraz dwanaście silnia rozkładamy na dwanaście razy jedenaście razy dziesięć silnia i tu mamy jeszcze dziewięćdziesiąt osiem silnia, dziesięć silnia i dziesięć silnia się skracają, dziewięćdziesiąt osiem silnia i dziewięćdziesiąt osiem silnia skracają się. Możemy sobie dziewięćdziesiąt dziewięć i jedenaście skrócić, to będzie jeden, tu dziewięć. No i dalej można skracać dziewięć, dwanaście przez trzy to będzie cztery, to będzie trzy i jeszcze sto przez cztery, jeden, dwadzieścia pięć i tu mamy dwadzieścia pięć razy trzy, wychodzi nam siedemdziesiąt pięć. I teraz podpunkt G. Zobaczcie tutaj trochę co innego, bo mamy dodawanie silni na dole, czyli postaramy się wyłączyć coś przed nawias. Zobaczcie, tutaj tak pięć silnia, to na razie sobie zostawimy. I teraz zobaczcie, tutaj możemy sobie wyłączyć przed nawias cztery silnia i tu będzie tak jeden, prawda? A ten element to było pięć razy cztery silnia, czyli zostało nam pięć, skoro cztery silnia wyłączyliśmy. I teraz na górze to będzie pięć razy cztery silnia, cztery silnia i w nawiasie jak dodamy to mamy sześć i czwórki nam się skracają, wychodzi pięć szóstych. I teraz ten proces wyłączania przed nawias może Wam trochę bardziej rozpiszę. Zobaczcie, tutaj mamy pięć silnia plus sześć silnia, to możemy sobie to zapisać jako pięć silnia, dodać sześć razy pięć silnia, a na dole mamy sześć razy pięć silnia, odjąć pięć silnia. No i teraz pięć silnia na górze i na dole, czyli w liczniku i w mianowniku wyłączymy przed nawias, to będzie pięć silnia, w nawiasie zostaje nam tutaj jeden, prawda, bo jakby, jakby, jeśli to wyłączamy i nic nie zostaje, no to zawsze wpisujemy jedynkę, żeby po wymnożeniu wyszło tyle samo przez nawias. I teraz na dole wyłączamy też pięć silnia i zostaje nam sześć odjąć jeden. No i widzicie, pięć silnia się skróci i mamy tutaj siedem piątych. Teraz następny przykład. No to podobny jak ten wyżej, tylko na literkach. Czyli widzimy, że mamy tak, nasza większa silnia to jest ta n minus dwa, prawda? To jest większa liczba zawsze, bo odejmujemy mniej o dwa, czyli możemy to sobie rozłożyć jako n minus dwa. A teraz o jeden mniejsza to będzie n minus trzy i razy n minus cztery silnia. I teraz na dole mamy n minus cztery silnia. No i tu wychodzi n minus dwa razy n minus trzy.
No i powiedzmy, można to sobie wymnożyć przez siebie, nie wiem, jak, jakiej formy wymagają. No to, to już wymnożyć każdy element przez każdy potraficie. To teraz tutaj znowu to samo, czyli nasza wyższa liczba to jest ta na górze, prawda? Czyli to będzie n plus jeden razy n, to jest następna mniejsza, i razy n minus jeden silnia. I teraz na dole n minus jeden silnia, te silnie nam się skracają i wychodzi nam n razy n plus jeden. Teraz następne. Tutaj mamy znowu odejmowanie. No to trochę trudniejsze, ale nie tak źle jest, prawda? Tutaj sobie postaramy się, e, zobaczcie, n minus jeden silnia skrócić, czyli wyciągnijmy sobie przed nawias na górze n minus jeden silnia, czyli zaczniemy od rozkładania. Czyli tu mamy n plus jeden razy n razy n minus jeden silnia. Teraz tutaj drugie rozłożymy sobie, to będzie n razy n minus jeden silnia, tak? Bo mamy coraz mniejsze e, te liczby, coraz mniejsze, o jeden mniejsze, prawda? I dzielone przez n minus jeden silnia. No i teraz e, to n minus jeden silnia można wyłączyć przed nawias albo skrócić obie, e, oba od razu, ta, prawda? Czyli bo tu jak jest odejmowanie, to musimy skracać z każdego tego czynnika po jednym, czyli mamy tu i wychodzi tak. Czyli teraz mamy n plus jeden razy n odjąć n. I to możemy sobie jeszcze uprościć. Na przykład ja bym n wyciągnęła przed nawias, czyli będzie n, a to będzie n plus jeden. Momencik, bo tego drugiego nawiasu nie będzie. N plus jeden odjąć jeden. Tutaj będzie, prawda? Bo to wyciągamy n i n przed nawias. No i wtedy mamy n kwadrat. Teraz można było też oczywiście wymnożyć i to samo by wyszło. I teraz tutaj, zobaczcie, najniższa nasza potęga, najniższa nasza silnia to jest n minus jeden silnia. Na dole mamy n silnia kwadrat, czyli to tak jakby jest n silnia razy n silnia. I no, możemy sobie skrócić, zobaczymy jak to wyjdzie. Czyli teraz n minus jeden silnia. Zapiszę. Teraz n plus jeden silnia. Będę chciała to sobie skrócić z n-ką z silnia z dołu, czyli od razu mogę to zapisać jako n plus jeden razy n silnia. I teraz na dole mam n silnia razy n silnia. No to to jedno n silnia już mogę sobie skrócić. To teraz jeszcze z tym drugim nawiasem będę, czyli n minus jeden silnia będę skracać, czyli n minus jeden silnia razy n plus jeden, a na dole jest n razy n minus jeden silnia. No i teraz n minus jeden silnia mi się skraca, no i wychodzi tutaj n plus jeden podzielone przez n. Podobało Ci się? Jeśli Ci pomogłam i chcesz, bym dalej to robiła, polub filmy, skomentuj je i subskrybuj mój kanał. Jeśli coś Ci sprawia trudność, napisz w komentarzu. Staram się odpowiedzieć na każde pytanie i wyjaśnić każdą wątpliwość.